Jak to jest możliwe, że grzejemy głowę, a jest nam ciepło?
Chodzi o to, że
Bo chłodzenie rozumiem, okej.
tak.
Chłodzenie tak, ale grzanie?
My jesteśmy bardzo często przyzwyczajeni i nauczeni do czegoś takiego, że grzeje nas powietrze, tak? My odczuwamy ruch powietrza. Natomiast tutaj jest wykorzystane inne zjawisko. Zjawisko podczerwieni. Dla przykładu podam coś takiego, że my na przykład zimą, na dworze jest trzaskający mróz, minus 5, minus 10 stopni, ale jest to dzień słoneczny. Wystarczy, że staniemy gdzieś w zacisznym miejscu, tak żeby słoneczko na nas padało i nagle się okazuje, że mimo mrozu my odczuwamy ciepło, czyli jest to zjawisko promieniowania podczerwonego. To samo zjawisko zostało tutaj wykorzystane, czyli my nagrzewając ten panel tak naprawdę powodujemy, że wytwarza się, czy powstaje to zjawisko promieniowania podczerwonego. Nie będzie się nagrzewało powietrze, tak jak w tradycyjnym ogrzewaniu. Podejrzewam, że Tadeusz już to wspomniał. Natomiast to ciepło będzie odbierane przez powierzchnię, czyli my jako ludzie będziemy mieli wrażenie, że tak jakby nas delikatnie słoneczko przypiekało. Przypiekało oczywiście to jest za dużo, czy tam za mocno powiedziane, ale będzie to takie wrażenie takiego ciepełka.
Oszczędzamy energię, ponieważ temperatura odczuwalna to jest od 3, przynajmniej 3 stopnie wyższa, tak?
Wyższa, tak.
A więc możemy tutaj zadać temperaturę wyjściową 19 stopni, a będziemy odczuwać jako 22.
Ale słuchajcie, w podłogówce tak samo przecież jest, tak? Czy nie?
No ale mimo wszystko podłogówka grzeje powietrze. Podłogówka oczywiście tam też jest zjawisko tego promieniowania podczerwonego, ale podłogówka bardziej skupia się na tym, żeby zagrzać powietrze, więc stawiając termometr w pomieszczeniu, gdzie działa podłogówka, jeżeli pokazuje 22, to jest te 22 stopnie. W przypadku tych paneli sytuacja będzie tego typu, że my w pomieszczeniu termometr pokaże powiedzmy 18-19 stopni, a będziemy mieli poprzez to promieniowanie, które nam będzie w głowę ładnie operowało, będziemy mieli to wrażenie, że jest ta temperatura tych 22 stopni. Czyli nie musimy podgrzewać powietrza do pewnego poziomu, żeby to ciepło było odczuwalne. Tutaj skupiliśmy się na innym zjawisku fizycznym.